Co my się wpakowałyśmy? Przed chwilą wyszukiwałam, czy są jakieś sklepy wojskowe z gazem pieprzowym gdzieś w okolicy. Idę do gniazdka, a moja ładowarka wygląda w ten sposób. Mam urodziny. Ej, ja mam dzisiaj urodziny, Maja. Hi vlog. Nie wiem, gdzie się patrzeć, czy na podgląd, czy na kamerę. Jestem jeszcze okropna w operowaniu tym sprzętem, ale w tym tygodniu między innymi jedziemy na mój urodzinowy wypad do Łodzi. Dodam z moją bratową na koncert Tate, więc bardzo się cieszę. I właśnie dlatego, że jedziemy tam jutro, to dzisiaj muszę się jeszcze teraz szybko spakować, bo nie mam jakoś dużo czasu, bo muszę zdążyć na pociąg. I jedziemy do mieszkania właśnie mojego brata i mojej bratowej, ponieważ jutro mamy pociąg do Łodzi. I'm so excited, dobra. Let's go, kochani! Jeszcze przed tym, jak dotrę do nich do mieszkania, to muszę wstąpić do galerii, bo dosłownie nie mam żadnego dołu takiego letniego, nie mam żadnej ani spódniczki, ani spodenek. Do outfitu na koncert muszę dokupić sobie jakieś spodenki, spódnice, cokolwiek, bo będzie bardzo gorąco, więc sorry, lecę się pakować, bo <laughs> nie mam czasu. Lecę szamać śniadanie, pomalować się i zaraz lecimy na dworzec. Jesteśmy w Poznaniu.
Uważaj, pan rowerem jedzie.
Widzę, widzę, ale to nieważne, będzie content. Będzie, będzie content.
Jak się pan potrąci?
Tak. No. Zjadłyśmy sobie maczka, jemy sobie teraz kawę i jedziemy do Łodzi. Dokładnie tak. I siedzimy razem. Jest bardzo dobrze, udało się, bo mieliśmy zarezerwowane miejsca tak jakby obok siebie.
Udało się. Obok siebie, że naprzeciwko.
Tak, ale siedzimy razem, jest dobrze. Jesteśmy w pokoju, Ola właśnie testuje, yy, czy poduszki są wyprane i dosłownie w co my się wpakowałyśmy. Powiem wam tak, ogólnie to, Jezus Maria, myślałyśmy, że ten nocleg będzie, będzie ciężki, no bo ogólnie to pokusiłyśmy się, żeby wziąć po prostu najtańszy, ale... Tak.
Nie chcemy się tu.
Ale właśnie, bo mnie to mnie nie przeraża jakby jakość tego pokoju, bo jest git.
Nie
No i tak jak, tak jak się umawiałyśmy, jest.
Byliśmy na zdjęciu, no.
Mamy po, małe łóżko, jest git.
Mówiłam ci łóżko, metr i szafa.
No i jest w porządku, ale słuchajcie, nas tu przywitał jakiś chłop, który w ogóle... Ja przed chwilą wyszukiwałam, czy są jakieś sklepy wojskowe z gazem pieprzowym gdzieś w okolicy, bo nie wzięłam. I powiem wam tak, trochę creepy.
O Chryste. Dobra, ale my tu nie po to, żeby tu siedzieć, przecież nas tu prawie nie będzie.
Właśnie, ale mnie to, mnie to bardziej przeraża, że my wrócimy w nocy myszko i my będziemy musiały iść się wykąpać.
I będziemy na tym terenie.
No będziemy myśleli, że wzajemnie się tutaj osłaniać. Jak coś to od sto dwanaście
Dobra. No, dobra. Jest dobrze. Właśnie, bo nawet nie powiedziałyśmy, jesteśmy już w Łodzi. Tak. Jesteśmy już w pokoju i teraz idziemy się ogarnąć, chyba, tak? Idziemy się ogarnąć, idziemy coś zjeść chyba. Ej, szczerze, ja nie jestem za bardzo głodna.
Schowaj sobie jeszcze, ale ja też jeszcze nie, ale zanim się ogarniemy szybko, dojdziemy gdziekolwiek, później trzeba będzie dojechać na Atlas Arenę, więc może zjemy gdzieś bliżej Atlas Areny.
No. Ale no, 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 no. Jak już zjemy, to lecimy kolejkować. W ogóle jak będę szła jeść, to nie biorę kamery, także będzie znowu jakość telefonowa. Kocham to. Dobra, pa pa!
Dobra.
Tak się prezentują nasze fity. Super pięknie. Yy, I teraz czekamy, aż nam się naładują telefony i lecimy. Lepsza inwestycja. Zapłaciłyśmy za te koszulki, tak mniej więcej za dwie, z osiem złotych na AliExpress. Także biznes super.
It's never gonna happen again, and that's a really crazy thing. But I actually wrote a song about this.
Boli mnie gardło, bolą mnie nogi, kręgosłup, dupa, łokcie, ale jest sztos. Dzień dobry, moi drodzy, jest dziewiąta dwadzieścia trzy. Ja się już ogarnęłam razem z Olą i zaraz wylatujemy z naszego noclegu. Lecimy sobie coś zjeść i czemu ja jestem taka żółta? Lecimy coś zjeść i lecimy na nasz pociąg powrotny. Powiem wam tak, jestem mega zmęczona, bo wróciłyśmy późno, ale Tate była niesamowita. Ja nie jestem w stanie uwierzyć, że taka dziewczyna żyje na tym świecie i normalnie funkcjonuje tak jak ja. Chore. Jest godzina osiemnasta jeden, nareszcie wróciłam do domu. Oczywiście spóźniłam się na autobus, więc musieli mnie odebrać rodzice. Dziękuję bardzo tata i mama. Ale przy okazji odebraliśmy paczkę z paczkomatu. Tak żałuję, że nie dostałam tej paczki przed wyjazdem. Wzięłam czarną, bo uważam, że jest najbardziej uniwersalna. O to mi w niej chodzi, że ona ma tutaj dużo kieszonek. Jest sztos, na pewno ją do makijażu sobie będę używała. Dziękuję bardzo, Hus. Teraz chyba idę zrobić everything shower, zgrać sobie wszystkie materiały z kamery, robić coś użytecznego, na przykład rozpakować się i sprzątać pokój, bo jest tragedia. Dzień dobry Państwu, mamy niedzielę, godzinę jakąś dwudziestą pierwszą ileś. Nic dzisiaj nie nagrywałam, bo w sumie to głównie się uczyłam, więc nie było co. Już nigdzie nie wychodziłam, bo lało po prostu niemiłosiernie. Uczyłam się właśnie na sprawdzian z historii i po prostu dzisiaj wracałam do tej codzienności, bo przez ten wyjazd to już myślałam, że są wakacje i mam dość. W ogóle na wyjeździe skończyłam tą książkę um, When in Rome. Słuchajcie, ja ją w ogóle kupiłam, mm, bo bardzo lubię Włochy i myślałam, że właśnie ona będzie usytuowana we Włoszech. Nic bardziej mylnego, chodziło o miasto w stanie Kentucky w Stanach Zjednoczonych.
Także no, niezbyt pozytywne zaskoczenie, ale jeśli chodzi o samą książkę, to była bardzo fajna mm, i polecam. I też właśnie, jeżeli chcecie zacząć czytać po angielsku, to ma spoko poziom angielskiego, taki naprawdę zrozumiały i bardzo fajnie się to czytało. I teraz byłam na targach w Poznaniu, to kupiłam Bliznę i teraz bardzo chciałabym ją przeczytać, bo właśnie zainteresował mnie opis, więc będę ją sobie w tym tygodniu czytać. A tak poza tym to widzimy się jutro. Jutro jest w ogóle dziewiątego czerwca. Jakby ktoś nie wiedział, moje urodziny. Dobra, kochani, mniejsza o to. Yy, buziaczki, ja lecę spać i widzimy się jutro. Słuchajcie, jestem przerażona. Jest poniedziałek, dziewiątego czerwca, moje urodziny. Słuchajcie, jestem przerażona, bo mogłam się dzisiaj nie obudzić. Przed chwilą patrzę w telefon i miałam trzydzieści procent. Podłączyłam na noc telefon do ładowania. Idę do gniazdka, a moja ładowarka wygląda w ten sposób. Czy wy to widzicie? Ona się zjarała. Jestem przerażona i nie mam naładowanego telefonu, masakra. Lecę do szkoły, w sumie w szkole nie mam żadnych sprawdzianów ani niczego, więc dzisiaj się cieszę. E, a po szkole wracam do domu i liczę, że przyjdzie do mnie przyjaciółka. I tak.
Mm-mm.
Mhm.
Mm-mm. Nie no, teraz już się zawstydziłam.
Nie miałam siły nagrywać przez cały dzień. Serio, bo, bo po prostu leżałam, po prostu leżałam w łóżku.
Mogę jeszcze ci dalej zaśpiewać?
Nie.
Dzień dobry. Dzień dobry. No pro...
Czekaj, czekaj, bo, bo chciałam nagrywać przez cały dzień, ale leżałam w łóżku i w sumie nie miałam jakby...
Nie! Też nie byłaś w szkole?
Nie, byłam w szkole, ale nie miałam co robić potem po prostu i tak sobie leżałam. Czyli ty nie byłaś w szkole i jeszcze do mnie nie przyszłaś, ty przyszłaś dopiero tak późno?
Lena, ja się obudziłam o trzynastej.
Przyszła mi z kwiatkami i z prezentem. Ogólnie, ej, patrzcie, to będziemy robiły z Mają album i są nasze zdjęcia. Zobaczcie to, jakim ja jestem tu grzybem.
Pieczarka.
Pieczara, a... O Jezus, ale to jest takie nieszczęśliwe zdjęcie i ty to wstawiłaś na relację, szczerze.
Ej, Lena, ogólnie... Ej, nie, ale szczerze mi się mega podoba, bo taka słodka jesteś.
Szczerze chciałam cię tu zabić, bo wyglądałam okropnie. O Jezus!
Tylko kochana. I to się nagrywa?
Obiekt... Tak, bo obiektyw ogólnie.
Okej.
Czekaj.
Kochana.
Hi guys. Dzień dobry, proszę państwa. Dzisiaj Maja, ej Maja, musimy nagrać.
Ty chyba nadal jesteś przybliżona. Coś się tu robi?
Maja, Maja, z okazji moich...
Kochani, sorry.
Maja.
O, teraz git!
Dobra.
<laughs> Jaką ty minę?
Stop! Dobra, słuchajcie.
Okej.
Z okazji moich urodzin spytamy dzisiaj e, Maję o kilka ważnych rzeczy. E, odnośnie mnie. I zaraz spytam czatu G P T, o co można spytać, więc chwila, moment. Słuchajcie. Podstawowe pytania, zacznijmy. Kiedy mam urodziny?
Okay.
Ej, ja mam dzisiaj urodziny, Maja.
To dziewiątego czerwca.
No dobrze. Jaki jest mój znak zodiaku?
No, bliźniaka. Ja w ogóle kiedyś myślałam, że ty się zgadałaś z Kazurem.
Z Kasprem? <laughs> Bo mam brata dziesięć lat starszego i też jest z czerwca. I, i też jest bliźnięta.
Nie byłam przekonana.
Nie.
No.
Dobra, jakie jest moje drugie imię?
Maria.
Okej. Mam rodzaj... <laughs> Dobra, ja pierdzielę. I okropne są. Dobra, czekajcie. Jaki jest mój ulubiony kolor?
Okej.
Czarny.
What the f...
Lub biały.
No, biały, szary. <clears throat> Jaka jest moja ulubiona potrawa? <laughs> Chyba właśnie nie zjadłam.
Ym...
To jest bardzo proste pytanie. Ej, ogólnie nie wiem.
Makarony jakieś.
I zgadłaś?
Nie, jakby wiedziałam, ale po prostu się zastanawiałam, bo chciałam powiedzieć lasagna, bo lubisz lasagne i tak...
Ej, nie wiedziałam. No, ale ej, nie wiedziałam, żebyś to zgadła. Dobra.
<laughs> Nie wiem, co to było.
Czego nigdy bym nie zjadła?
Yy, nie wiem, jak to się nazywa. <clears throat> Jak masz...
Flaki.
Pi...
<laughs>
<laughs> Jak masz piskle, takie żywe.
O fu!
<laughs> I ludzie to, ludzie to jedzą.
Jezu!
To byś tego nie zjadła.
Myślisz? No ja bym tego nie... <laughs> Nie no, nie zjadłam tego, obrzydliwe. Jaki jest mój ulubiony film lub serial? Możesz opowiedzieć ulubiony film. Nie zaliczę ci, bo nie mam jednego, zaliczę ci parę opcji.
<laughs> Ta cisza jest głośna.
Ej, nie no, Maja. Ej, żeby nie było, my dosłownie oglądamy praktycznie każdy film razem.
Może... Może teściowie może?
Co ty gadasz? To mi się tak bardzo przejadło.
Ej, a może... A może y, coś takiego y, starszego?
No, celuj bardziej w to.
Mm. To ja, to ja będę wymieniać te, które oglądaliśmy na przykład razem.
Mhm.
Y, coś tam, te rzeczy, y, gdzieś siedzę w tobie.
Ten things I hate about you. No.
Y, no.
Ale to po prostu się, no inny tytuł, ale zaliczam.
No właśnie dlatego nie mogłam. Y, co tam jeszcze?
To ci mogę zaliczyć już, bo to jest taki mój chyba...
Nie, ale ta legalna blondynka to chyba nie jest twoja ulubiona, co? Moja ostatnia.
Nie, ja bardziej takie romkomy. Jaka postać z filmu lub serialu przypomina mnie najbardziej? Co, Zendaya, co? Zesrał się.
A jak nazywał się ten taki łysy pan, który...
Ogólnie zgadnijcie co, przegrzał nam się aparat. Dupa pisana kapslokiem. No ale przegrzał nam się, przegrzała nam się kamera, więc pewnie się będziemy żegrzać.
Żegrzać?
Żegnać. Elo. Marcin Włoch. Marcin Włoch, the man you are. The man you are. Ogólnie Marcin Włoch ratuje mnie przy każdym sprawdzianie historii. Na ile procent mnie ratuje, to nie wiem. Czemu się nie robi? O. Na ile procent mnie ratuje, to nie wiem, ale I love him. I love him so much. Pozdrawiam cię, Marcin. Mam nadzieję, że kiedyś obejrzysz mojego vloga. Siedzi i zamiast mi pomóc się uczyć, to robi puzzle. Rozumiecie to? Rozumiecie to?
Skandal.
Skandal. Hello guys, mamy szóstą osiemnaście, czwartek. Wczoraj w sumie nic wam nie nagrywałam. Dosłownie muszę popoprawiać jak największą ilość ocen, żeby były zadowalające. Bo no w sensie, jak poprawiam wszystko, to będę miała naprawdę dobrą średnią, więc staram się, dlatego też nie nagrywałam. Dzisiaj z kolei e, piszę te wszystkie rzeczy, więc się niesamowicie stresuję. Jak już napiszę to wszystko, po szkole idziemy z dziewczynami na pizzę, więc e, chociaż tyle. Bardzo fajnie, ja się cieszę, wiecie? Dobra, widzimy się, jak się pomaluję.
Dobra, zrobiłam makijaż i teraz tak, moi drodzy. Widzimy się najprawdopodobniej na pizzy, bo w szkole nic nie będę nagrywała. Aż tak mnie nie poniosło. Mhm. E, także do zobaczenia. Jesteśmy z dziewczynami na pizzy i nie chcę, żeby było niezręcznie, więc nie wyciągam kamery, nagram tylko jedzenie tą kamerą. Ale jesteśmy i mega słodkie są moje dziewczyny, serio. I love them. I w sumie to tyle. Skończyłam lekcję o dwunastej, bo mieliśmy jakąś konferencję i tak, mega fajnie.
To się nagrywa?
A, tak, no, nagrywa się.
Aha.
Dobra.
Mega hit.
Ej, mega fajne to jest. O Jezu, mikrofon.
Zarąbiste to taki gadżecik po prostu.
Pomachać proszę ładnie. O, to jest fajne.
Dzień dobry.
Ej, mam mega ładną jakość.
No, ma zarąbistą jakość i w ogóle zdjęcia też robi świetnie. I
Ej, a mam... Jak teraz zrobię A S M R, to mnie słychać fajnie.
dostałam prezencik. Dostałam maseczki, dostałam słodycze, dostałam zestaw z Ritualsa. Zestaw z Ritualsa.
Poszukujesz operatora? To jestem ja.
Klaudia Reinert, ale szczerze, mega się nadajesz.
Co nie?
No, to nie? Takiej osoby bym potrzebowała. Taka, taka właśnie osoba, no.
Dobra, y, na czerwone?
Hello guys. Mamy czwartek, godzinę dość późną. Nie wiem, pewnie dwudziestą trzecią. Nie chce mi się iść po telefon, serio. Musicie mi wybaczyć. Um, I co? Chciałam wam powiedzieć, że teoretycznie powinnam tego vloga już zakończyć. Ale w ten weekend są dni miasta, w którym jest moje liceum, więc postaram się wam coś nagrać i powrzucać. E, I tak, i widzimy się w takim razie jutro.
Nie mamy zdjęcia z Przemkiem Pro, ani z Bartkiem, ani z Kurym.
Ej, nie, uważam, że słabo się zachował.
Szczerze, tak.
Tym, że Przemek poszedł tylko... Nie, Przemek?
A potem już nie podszedł.
Przemek.
Podszedł troszkę i potem już nie podszedł. Mega stypa, mega lipa.
Mamy sobotę, wczoraj bawiłam się świetnie, pomimo tego, żeby to był koncert Trzech Króli i jakieś average age ludzi tam to było dziesięć, to świetnie się bawiłam, serio. A tak poza tym to uszykowałam się już na drugi dzień i dzisiaj wam chyba już nic nie będę nagrywać, więc dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego vloga. Um, I co? Jeżeli wam się podobało, to polubcie, zasubskrybujcie i do zobaczenia. Love ya.